Ahead.
Cześć, z tej strony zivah i witam was w kolejnym odcinku z South Parka.
Journey onward, new kid, or you will soon be dead. The road ahead is full of danger and fright.
Ciekawe, czy jestem w stanie to wybuchnąć.
What's that sticky stuff? Kid, with all of your might. New kid, new kid, new kid.
Czy muszę się śpieszyć? Czy na przykład piosenka przestanie grać?
Dude, that's gross.
Jezu. Prezerwatywa. A, muszę przez nią przejść, tak? Uff. Dobrze. Co to mnie? Halo? Walczymy z jakimś glutem.
Screw you guys, I'm beating the shit out of you.
Co to w ogóle jest? Bakteria. A. Można było się tego spodziewać.
I've got bigger things to deal with.
Dobra, bakteria z głowy. Z bakterii wychodzi łyżeczka w ogóle. Jak? Nie wiem. A czekajcie, gdzieś tu jeszcze musi być druga, bo niemożliwe, że... Co, tylko jedna rzecz mi doszła? To słabo. Dobra, i wspinamy się po kukurydzy, którą miał w dupie. I musimy coś...
Maybe someone with some water can help.
Ktoś z odrobiną wody. Kto ma wodę? Któryś z moich kolegów ma wodę? To chyba, bo on może sikać.
Dude, are we really gonna go up Slave's asshole? Your word is the command, my lord.
Tak. Dobra. Czyli czekajcie. Rozkosz kumplowi.
Not exactly sure what you're asking.
Nasikaj.
Sparky! Here, boy!
Aha, piesek. <gasps> Okej. Mimo wszystko zmieńmy sobie od razu kumpla na innego. Może na Kenny'ego teraz? Bo Kenny też ma dobre te czary. O Jezus, hitlerowy ten. Czy to zaraz pęknie? Wygląda, jakby to zaraz miało pęknąć. A nie, bo znowu się wyzerowało. Bo przed chwilą było do zera, ale w sumie nie widzę minut.
Jeszcze brakowało tego, żeby tu była hitlerowska ta bakteria. Nie chcę wiedzieć, co to jest to białe w tyłku. Prawda, nie interesuje mnie to. Co to jest? Wally! Pan cylinder. Chciałam, że coś... No, on wyglądał jak gdzie jest Wally. Dajmy sobie Nagasaki. Rozwalone. No ładnie to idzie, ładnie. Jezu.
Hello? Hello?
Wielki gej Al.
Slave honey? You better not be tied up somewhere, you silly goose.
Nie ma to jak trzymać telefon w dupie. Określenie mam cię w dupie nabiera dużo jakby mocniejszego znaczenia. Dobra, dzióbek, ty dawaj ten futrzastych przyjaciół. No to też jest bardzo dobry czar. Jestem w stanie ich wszystkich pokonać wtedy. Miecz wibracyjny. Ojej, powiedzcie, że on jest lepszy niż mój. Czuję się jak wiecie w czym? Gdzie tak graliśmy? W Saints Row. Saints Row a jest o wiele lepsze. No jacha, że bierzemy. Nie ma to jak uderzać wrogów dildem. Dodaję 100 do ataków bronią, a zobaczymy, czy możemy go atakować. Idealny atak zadaje dodatkowe 100 punktów szokowych. Obniża obronę celu. Obrażeń ogniowych. Ataki ignorują do 400 punktów pancerza. To też jest fajne. Mogę to wziąć. No dobrze, i teraz tak. Do góry możemy iść, albo tutaj w dół. Uff, chodzę po płynach. No ale miksturki weszły. Nie chcę o tym myśleć, że to brązowe to kupa. Dobra, czym to mogę zrobić? Tym nie mogę. Uderzeniem też nie działa. Tym też nie działa.
Dobra, muszę normalnie przejść. Wydawało mi się, że... Ej, tu mam coś zablokowane. Nie wiem czemu. Może się to potem odblokuje. Chociaż w sumie nie mogę tu na razie nigdzie wyjść. Chcę zejść tu na dół, nie mogę. Tu mogę zejść na dół. Dobra, być może jego trzeba też przepędzić pierdem. Nie tym. Nie, to nic nie daje. Okej, i tą latarką teraz wcisnę. Dobra, to ma sens. I on mówił o jakimś tym nietoperzu, który tutaj był. Dobra, nietoperz wyszedł. Z tyłka, kondomowa czapka, ale będę miała piękny strój. Ja już wiem, i one są pewnie mocniejsze. Dla jej przyjemności, prążkowany. Nie, wcale nie jest mocniejsza, całe szczęście. Dobra, kulki są. Strasznie głęboko sobie to wszystko wsadził.
I am the Sparrow Prince. Like you, I was once used for pleasure as an anal plaything, and thus perished in this place.
Ptaszek!
Now you must defeat my angry spirit in order to move forward.
Ojej!
I know I don't really sound that angry, but trust me, I am.
Ptaszku! Gdzie on cię wsadzał? Ptaki to brudasy.
Lemmiwinks journeyed a distance far and fast to find his way out again. And ahead is filled with danger and fright.
Nic mu nie wzięło.
But push onward, Lemmiwinks, with all of your might.
Szlag. Niewątpliwym plusem tych szczurków jest to, że one dają krwawienie.
Lemmiwinks, the gerbil.
Więc jest to dosyć pomocne, chociaż widzę, że na tego ptaka to krwawienie nie działa.
My anger is greater now. Hi, Ta.
Ale mi wzięli zdrowie.
Lemmiwinks journeyed a distance far and fast. Lemmiwinks, Lemmiwinks, the time is growing late.
Najgorzej, że dosyć długo schodzi z takim ptaszkiem, a to nie jest końcowy boss.
Oh.
Udało się. Udało się.
You have proven yourself in combat, young anal plaything. You may journey forth, find the Snook's trigger and save the outside world.
Analny pieszczochu.
Fare thee met and fare thee well.
Ci patomów. Żegnaj, żegnaj. Co od ciebie dostałam? Nic. Tak to jest z wami walczyć. Ale gówniana robota. Dobra. Zróbmy tak. Strzał. Nie tu. Nie. To co tu mogę zrobić? Okej, mamy Nagasaki tu dać. Nie. Sonda kosmitów. Sondą chodź tu. I tu coś robimy. Ziomek, co ty w ogóle... Podziwiam za pojemność tyłka. To też jest jakiś wyczyn. Żeby mieć aż tak pojemną dupkę.
<sighs> I didn't join the company for this. We've got our orders. Yeah, but how come we always get the shit jobs? Go clean out the barracks. Go round up civilians in their homes. Go up a gay man's butthole and guard against intruders. Fucking sucks.
Armed guards? What are they doing here?
Whoever seeks to blow up the city clearly doesn't want anyone stopping them.
You must get past them, new kid. Go fuck 'em up.
Dobrze, rozwalę ich. Zapiszmy sobie grę. Faktycznie nie sądziłam, że będę walczyła z policją w dupie geja w sumie. A nie powiem.
Target acquired.
Udało mi się pierwsze uderzyć. Mam nadzieję, że z nimi się będzie lepiej walczyć niż z tymi ptakami i tak dalej. Z jednej strony słabo, bo to są snajperzy. I zawsze jak jest gdzieś pistolet tutaj, to wydaje mi się, że to jest dużo mocniejsze niż normalne bronie nasze te. No i dobrze, bo pojawia im się krwawienie. Ale weźmy sobie miksturę mocy. Pięknie. I jeszcze raz skok. Bo działa na nich ogłuszenie.
Man down!
No dobrze, krwawienie ich wykończyło. Bo tam już zostało po stówce, a jednak udało mi się ich zniszczyć.
New kid came to the stomach dark, neath the cold depths of the London heart.
Hello, new kid. I am Katatafish.
Katata fish of the stomach's cold.
Znowu znikam. O co tu chodzi?
The trigger of the thermonuclear device lies before you. I have tried to solve its riddle, but I have been unable to disarm it.
Katata fish riddle will soon be told.
There are only moments to spare. Find a way to disengage the trigger, or all will be lost.
Dobra, mamy jakąś zagadkę. Zanim ją zrobimy, to pójdę jeszcze tu z boku, bo coś jest do wzięcia sobie. No. Brązowe godło, mikstura odrodzenia, której mam już nawet za dużo. No nic. Czyżbyś ty ogarniał? Ktoś inny jest mądry? Kto jest mądry od nas?
No to jedziemy po kolei. Ja bym stawiała na...
Bo mogę tam kolegę dać. Kyla.
See that handicap sign? You need a bard.
Aha. <laughs> Znak dla niepełnosprawnych, potrzebujesz barda. Okej, no i co teraz? Kurde, no nie wiem, no najmądrzejszy się on wydaje.
Snoop abortion sequence initiated.
O nie.
Begin electrolytic infusion.
Tu to przegram.
Ow, Jesus. Ow, Jesus.
Kurde, nie chcę mi iść ten przy ten.
Ah.
Dobra, ja najpierw tu podejdę.
Dobra, ja najpierw tu podejdę.
A ja nie mogę, czyli muszę wysłać kumpla.
Cold. So-called danger. Abortion, abortion access slit dilated. Initiate control chip removal. Wrong chip, wrong chip, ow. Not that, I needed that.
Tu powinien być prawy przycisk myszy, to jest ogólnie błąd w grze chyba. Chyba nie?
Self-destruction sequence aborted.
Okej, przerwano, udało się.
Udało się?
What is it, Mr. Slave? What are you feeling?
Jesus! Jesus Christ!
Great job, new kid.
But your journey is not yet complete.
Yes, but should we ever need your services again, we will call.
Super.
Great job! You've disarmed the snuke! South Park is saved!
Yes. Now let's finish this, new kid. Let's beat Clyde once and for all and take back the stick of truth.
Otrzymałam nowe przedmioty. Otrzymałam koronę analnej rozkoszy. Ale ja cały czas mam wrażenie, że moja poprzednia broń była lepsza. Bo to mi daje tak naprawdę tylko 110 pancerza. No nic, no chodźmy już tutaj. Jak kończyć, to kończyć. Tylko nie chcę z nim walczyć. Przepraszam, ale wolę, tak jak już przedtem walczyłam z Kennym.
Fools! You thought you could conquer the Fortress of Darkness.
Of course. Bitch.
Clyde, back away from that stuff. Oh, but I have yet to complete my army. You have come to witness the power of darkness.
Stop! Clyde, you have no idea what that stuff is!
Yeah, huh, it's green sauce from Taco Bell. I took it from their construction site. Dude, that's not Taco Bell sauce. Then why'd I find it at the Taco Bell? It leaked out of a UFO, Clyde! It's toxic goo from another galaxy. Think about it. Since when does Taco Bell have a green sauce, dude?
Actually, since about a year ago.
What?
Taco Bell has green sauce now.
No way. They've had it longer than a year. I've always gotten spicy green burritos.
Yeah, no, I'm saying in the packets. They just started putting green sauce in packets.
The fuck? How the fuck did I miss this? Ha-ha! I don't seem so foolish now, do I?
That doesn't mean you have Taco Bell green sauce, dip fuck!
Yeah, Clyde, why do you think that shit's glowing? Maybe because of the three varieties of chili peppers. Just give us the stick, asshole. Or what? You'll beat me up? Ha ha! I've got another surprise for you.
O nie.
I'm gonna make love to you, woman.
Ah! Big hand! Get him, Commander Douchebag!
No chcąc, nie chcąc muszę walczyć.
Let's all make sweet love.
Hell!
Hey, I raised you from the dead. You have to obey. Obey me.
Inhalt, Sinn!
Strasznie mało Kenny zadaje.
Children, everybody, I'm back.
Enough of this. <laughs> Burn them! Burn them all!
Wow. No pięknie i spalone.
Your eons of torment are at an end, ruler of darkness. Okay, you know what? I'm not playing anymore. You have broken the rules of the stick, and for that I banish thee. I banish thee from space and
<gasps>
Ah! We did it, dude! That was awesome. You did it. Your noble quest is at an end. And for all your deeds and all your time put into this, I hereby promote you to King Douchebag. Congratulations.
Jest, jestem królem.
Quickly, now let's get the stick back to safety before anyone can do.
We got him! We've got the Dragonborn!
Dragonborn? What the... Who? What?
So it really is the Dragonborn. Just can't stop being a thorn in our side, huh?
He has the stick of truth.
How does this guy know you, King Douchebag?
King Douchebag? Is that what you told him your name was? Why didn't you tell them your real name, Dovahkiin? You don't remember, do you? How we tried to find you?
Look, that stick belongs with the fighters of Zaron. Give it back.
Fighters of Zaron. Boys, what's going on here is much more complex than that. This isn't the first time a UFO has crashed to Earth. You see, in 1947, a UFO crashed in Roswell, New Mexico.
O.
Oh, God. Oh, brother, spare us.
Hang on a sec. A UFO crashed in Roswell, and a new government agency was created to investigate the paranormal. Our agency.
Can we skip this? Like, hit the skip button or something?
Oh, you don't want to skip this.
Yes, we do.
Whenever aliens are spotted, vampires run amok, our agency is there, and we have never lost a fight. That is, until 4 years ago when we investigated a child.
No ciekawe.
Yawn, yawn, yawn.
A child who had an unnatural power inside him. I had orders from the president to secure the child so that we could harness his powers before our enemies could. But he slipped through our hands.
The government wants the new kid for his farts?
That's dumb.
His farts? No! His amazing ability to make friends so quickly on any social network. Before he was 5 years old, he had 3.2 billion friends on Facebook alone.
Co?
Do you have any idea the power that kind of gift yields in today's world?
It's time to come with us, Dovahkiin. Time to stop resisting and use your gift for your country.
Ja nie chcę.
Is he really still talking?
Are we so different, you and I, Dovahkiin? You have to do what the government tells you to do, just like me.
Cartman zachęca mnie do pominięcia.
We're all just pawns in their game. I'll admit you are fascinating. You have more power than any child I've ever come across, and yet all you seem to really care about is this. It must be very important. What does it do?
Whoever controls the stick controls the universe, dumbass.
Yeah, stupid.
Controls the... But then I wouldn't have to do what I was told anymore. I could... <laughs> I control the universe! Get back! Back, I say, all of you! I can do anything! Anything I want! <laughs> I no longer need you, new kid! I control the universe!
Co tu się odwaliło?
Ha! Aha! Ah! Ah! Damn thing! How does it work? Show me how it works!
Yeah, right.
Dovahkiin, why should we be on the opposite sides? Join me, Dovahkiin.
Nie ma opcji.
Rule by my side. Rule. And you can have this all to yourself forever. I can offer you all. Just get me safely out of here. You can rule with this once again.
Szukasz frajera? Jezu, ten Hasselhoff patrzy się takimi oczami na mnie.
You underestimated the character of the fighters of Zaron. What binds us is more than that relic.
And you failed to recognize the character of our alliance.
Yes, and that friendship is more important to any of us than even the Stick of Truth.
Dude, where are you going?
Princess Kenny!
At least one of you has some sense.
You'd sell us all out?
But why, Princess Kenny?
Because Princess Kenny was born a half-orc, whose entire village was wiped out by humans and elves.
Morgan Freeman?
You see, when humans and elves lived together in the forest of Hollow Falls, an elven queen fell in love with the orc known as Dandar, the first one to possess the Stick of Truth. They loved in secret and had a child.
What?
A beautiful little girl, a girl who watched as everyone she loved was killed in cold blood. And that is why she waited and plotted all this time to take the stick from you. For Princess Kenny is true heir to the Stick of Truth.
What?
Wow, that's pretty cool.
Just one thing, Morgan Freeman. How come every time something convoluted needs explaining, you show up?
Because every time I show up and explain something, I earn a freckle.
O.
No,
Princess Kenny, come back here!
Dobra, Kenny, musimy ją teraz złapać. Ale ten odcinek już jest za długi. Mam nadzieję, że Wam się podobał i pamiętajcie o kciuku w górę, komentarzu, jeżeli oczywiście chcecie, i o dołączeniu do Discorda. Wszystkie linki są w opisie. Ja na Discordzie najwięcej siedzę i tam Was pytam o przeróżne rzeczy, także o gry na live, o godziny i tak dalej. To jest takie podstawowe źródło komunikacji z Wami. Ja Wam dziękuję za uwagę i buziaki, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!